Witajcie. Dzisiaj małe problemy techniczne z mikrofonem, dlatego dogrywam to już później dźwięk. Po prostu źle sobie przełączyłem mikrofon i, i nie nagrywał. Nie ma dźwięku. Dzisiaj jest pierwszy, drugi dzień świąt Bożego Narodzenia. Temperatura powietrza minus cztery i pół stopnia, powiedzmy takie prawie pięć stopni na mrozie. Nie wiem, jak było wcześniej. Być może też było tyle. Natomiast mróz musiał się utrzymywać chyba przez całą noc, ponieważ jak widać jest dość spora warstwa lodu, jakieś osiem milimetrów, tak na moje oko. Yy, musiałem, żeby otworzyć beczkę, musiałem polać ją wrzącą wodą, może nie wrzącą, <laughs> gorącą wodą, ciepłą wodą, żeby w ogóle zamek odmarzł i tłuczkiem pokruszyć lód, także temperatura wody jest taka dość fajna. Co prawda termometr wskazywał minus kilka stopni, no ale wiadomo, woda nie może mieć, czysta woda nie może być, nie może mieć temperatury ujemnej, więc to była temperatura lodu, po prostu, no lodu, mieszanki lodu z wodą. O, takie piękne tafle lodu są. Dzisiaj to jest moje trzydzieste trzecie morsowanie, więc już praktycznie jedna trzecia za mną. Zostało jeszcze sześćdziesiąt siedem.
sześćdziesiąt siedem dni. Jak na razie, to jak, jak widzicie, temperatura jeszcze jest spoko, małe przymrozki, to, to jeszcze nie jest źle. Myślę, że to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze morsowanie. Wybiło mi tam na, na zegarku jakieś dwie minuty z hakiem, więc zaraz będę wychodził. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia do jutra.